Dzień dobry, tutaj Zabójca Polska jest dzisiaj ze mną, tak jak i zawsze.
Pan Jakub Pogromca. Witam serdecznie.
Tak, wracamy właśnie do regularnego nagrywania podcastu do srania.
Bardzo, <laughs> bardzo regularnego.
Zapewne, no, na pewno bardziej regularnego niż przez ostatni czas. Zastanawiacie się pewnie, dlaczego nie było tyle tego podcastu, tak? No, na pewno czekaliście. Jeżeli ktoś faktycznie nie srał przez tyle czasu, to zalecam pójście do lekarza, aczkolwiek może być już za późno. No, święta były ostatnio. Praca, dom, dzieci. No, jakoś tak, no. No tak po prostu nie było nam po drodze tutaj nagrywać tego podcasta. No, święta te poprzednie, nie pamiętam ile lat my tego nie nagrywaliśmy.
Dobra, dobra, Mikołaj, już.
Nie ma co się tłumaczyć.
Chciałem tylko dopowiedzieć, że bardzo mnie irytowało to, jak robiłeś przerywniki co średnio 2 sekundy, już nie mogłem tego słuchać.
<laughs> Dobra, chcesz zacząć z tematem, czy ja mam zacząć?
<laughs> Ty możesz zacząć, jesteś panem gospodarzem, więc dam ci pierwszą tutaj szansę do zabłyśnięcia.
Dobrze. To porozmawiamy o tym, co mnie bardzo... <laughs> Znowu przerywamy, ale nie mogę się powstrzymać.
Oczywiście.
<laughs> Bardzo, bardzo mnie irytuje.
<laughs> Przez czas podcastu do srania Mikołaj się oduczy mówić jako przerywnik.
<laughs> Tak. Rzecz, która mnie bardzo irytuje. Coś w stylu maty do prysznica, o której rozmawialiśmy już wcześniej.
Mhm.
Kojarzysz, idziesz do publicznej toalety. Takiej przeciętnej, w galerii, nie wiem, w jakimś budynku takim biurowym.
Tak, kojarzę.
Są te, nie wiem jak to się nazywa, dispensery do papieru. I on nie da ci tyle papieru, ile potrzebujesz, ale da ci zawsze za mało. I tak da ci tego papieru, że musisz stać tam 5 minut, rękę przykładać do niego, bo on działa na ten wykrywanie ruchu. I daje ci ty po jednym płatku. Nie możesz wytrzeć tych rąk i masz alternatywę. Tą dmuchawę taką, która też słabo czyści ci te ręce. Czy nie wiem, jaka jest alternatywa dla tego? No mogliby dać po prostu papier, ale jak dasz po prostu papier, to kurde, zaraz będzie on cały czas na podłodze, cholera. I nie wiem, miałeś kiedyś moment, że zastanawiałeś się, po co to w ogóle jest? Czy nie irytuje cię to?
Powiem tak, bardzo mogę się zgodzić z twoim stwierdzeniem, panie zabójco, aczkolwiek ja często teraz już doświadczam, znaczy już nauczyłem się przez to, że pracowałem w firmie Decathlon, bardzo pozdrawiam, tam mieli taki dispenser i nauczyłem się go używać. Ja po prostu na początku biorę zawsze 3 takie płachty papieru i mi starczają idealnie na wytarcie całych rąk. Jeżeli chodzi o dmuchawy, to według mnie takie, co dmuchają tak, żeby dmuchać. Ja się zastanawiam, czemu w ogóle takim firmom się to opłaca. Raczej nie wiem, może to jest wymagane, to może musi być w łazienkach i dlatego takie coś jest. Ale to jest niesamowicie irytujące i z tym mogę się zgodzić, aczkolwiek nie wiem, jaki masz problem z takimi dispenserami. Co jest zabawne, jak byłem w Turcji, to też były takie dispensery, tylko były bardzo inne. Ja byłem tam tydzień i dopiero w piątym dniu się skapnąłem, że faktycznie papier był w tych dispenserach, ale trzeba kliknąć, a nie przyłożyć rękę. Ja tak za każdym razem przykładam rękę, modląc się, że może tym razem papier jest w tym dispenserze, a to się okazało, że jakiś typ tak patrzył, jak ja przykładam te ręce i po prostu kliknął przede mną, popatrzył na mnie jak na debila i sobie poszedł i wtedy się niesamowicie poirytowałem.
No właśnie,
Więc
o, sorki, że ci przerwałem, tak.
masz mówić.
No właśnie, główny problem jest taki, że taka prosta czynność, jak umycie rąk i wytarcie ich, zamiast zajmować, nie wiem, no to minutę, to siedzisz nad tym dispenserem, czy jakkolwiek tym się nazywa, wydajnik, nie wiem, i się modlisz na nim po prostu. I to mnie bardzo wpienia, jakby, ale te rozwiązanie co na guzik to brzmi tak jakby rewolucyjnie, tak, ale nie wiem, co te firmy chcą, co te galerie chcą. Oszczędzasz na tym papierze i tak dostaniesz tyle papieru, ile chcesz, ale tylko po prostu oni chcą ci utrudnić życie, tak? Chcą oszczędzić na tobie każdy grosz.
Mikołaj, ale to jest kwestia ekologiczna.
Ale jaki sposób jest ekologiczna, jak i tak dostaniesz tyle papieru, ile chcesz? Czyli co różnica, jaka jest dla nich różnica, czy weźmiesz.
Dobra, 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 dobra. Jeżeli masz możliwość w takiej rolce brania papieru, to czy nie bierzesz go 3 razy za dużo? Że możesz sobie wziąć ile chcesz papieru.
Może tak być.
A jak masz taki dispenser, to już się tak irytuje to, że musisz tyle na to czekać, że weźmiesz tyle, ile by ci wystarczało.
Ale no może i tak, aczkolwiek nie podoba mi się to, że próbują nam kontrolować nasze życie.
A tak to po prostu machasz tymi rękoma.
No jak, chcą nas kontrolować, tak?
No, powiem ci tak, no.
Oni po prostu chcą nam zabrać naszą godność i wszystko, co mamy, moim zdaniem.
No, ja słyszałem, że reptylianie ogólnie nie korzystają z papieru, więc to im nie przeszkadza. Tak czytałem ostatnio na joemonster.org.
No właśnie, Joe Monster. Ja to myślałem, że bardziej Donald Tusk nie chce nam dawać papieru.
<laughs>
Ale to <laughs> zdania są podzielone.
No,
Dobra,
sądzę, że jedna i druga może być prawdziwa, jakby teza.
to prawda. Dobra, zamknijmy ten temat, bo tu już pewnie, wiesz, sranie idzie dobrze, więc przejdźmy do następnego, może tym razem twojego.
Tak. Co sądzisz, Mikołaj, o wpływie sztucznej inteligencji na populację dojrzewającą?
Czy wszystkie rzeczy, które nas otaczają, typu zdjęcia. Ostatnio koleżanka mi przesłała, jak jakieś dziecko, jak sąsiad, że widać było za okna, jak ogląda, jak noworodki są wlewane jakimiś kuleczkami, jakimiś slajmami i coś takiego AI. I to oglądał na wielkiej plaźmie.
Wiesz, no, nie da się zatrzymać tego rozwoju. Jakby każde pokolenie na pewno miało coś takiego, co po prostu zmieniało totalnie oblicze, nie wiem, pracy i życia, jak na przykład, nie wiem, nasi rodzice mieli internet, nie wiem, nasi dziadkowi mieli.
<chuckles> Nasi rodzice nie mieli Bombardiro Krokodilo.
Nie mieli Bombardiro Krokodilo, nie? Nasi dziadkowi mieli drugą wojnę światową, e, na pewno też zmieniła ich życie.
No to oni mieli Bombardiro Krokodilo.
<laughs> Oni mieli Bombardiro Krokodilo.
<laughs>
No, jakby rozwoju nie jesteś w stanie się zatrzymać. E, A kurde, no jak wpływa na nas, to nie wiem, no trzeba się jakby przyzwyczaić po prostu do tego i jak wpływa, no na pewno zmienia rynek pracy, zmienia nasze codzienne życie, po prostu trzeba jakby się uzbroić w takie czucie po prostu AI, po prostu nie każdy ma to na różnym poziomie, czy jest w stanie rozpoznać, czy coś jest stworzone przez AI, czy nie.
Ale to są już. Ale wiesz co, Mikołaj, bo kurde, bo ja nie wiem, czy ty odbijasz od mojego tematu, czy nie, bo czasem mówisz tak, jak ja, o czym ja myślę, o czym nie.
Co?
Znaczy mi chodzi właśnie głównie o te materiały wideo, zdjęcia i ten. To już jak działa, raczej w sumie jakby nie patrzeć to, że sądzę, że uczniowie jeszcze mniej się uczą. Już my mieliśmy strony takie jak jakieś, jak to one się nazywały, już zapomniałem.
Mhm. Brainly?
Na przykład, no to my z tego korzystaliśmy, ale do tego był ciężki dostęp.
Y, Odrabiamy, no.
Raczej no nie zawsze się dało te podręczniki znaleźć, czasem trzeba było płacić za to, a wiadomo, że wtedy jeszcze inaczej to wyglądało, te płatności przez internet, to ludzie rzadko to robili. No a teraz co?
Mhm.
Zakładasz konto, piszesz i już masz coś. A jedynym minusem w porównaniu do takiego Brainly to, że ze sztucznej inteligencji często rzeczy nie są zweryfikowane i nie są zazwyczaj prawdziwe, jakby nie patrzeć. Więc jeżeli chodzi o taki kontekst naukowy, no to sądzę, że jesteśmy troszeczkę na gorszym poziomie, jeżeli chodzi o samą naukę i to, jak dzieci będą przyswajać wiedzę, ponieważ zgaduję, że ta wiedza, co wypiszą ze sztucznej inteligencji, może być krótkoterminowa.
To prawda, no spacza się te nowe pokolenie tych gównojadów i... Ale to w sumie każdy tak może powiedzieć i o nas, i na pewno tak mówili, że spaczeni też jesteśmy przez internet, jak my się wychowywaliśmy na internecie. Ale no też jest to niebezpieczeństwo związane właśnie z podrabianiem jakichś tożsamości, wykorzystywanie kogoś głosów i takie robienie takich realistycznych filmików, można nawet powiedzieć, że oczerniających niektórych, na przykład jak był te zdjęcie Lewandowskiego, co gra w kasynie. Em, e, <laughs> Mnie by zachęciło do zagrania w kasynie.
<laughs>
Nie to, że trzeba mnie jakoś specjalnie zachęcać, ale na pewno jakbym nie grał, to bym zagrał. Więc jeżeli o taką kwestię chodzi, to myślę, że to jest duży minus, tak, że zwiększa niebezpieczeństwo i Trzeba mieć większą świadomość, że trzeba pomyśleć, zanim się kliknie, a wiadomo, że niektórzy ludzie po prostu co przeczytają, to uwierzą w to. I to nie jest nic nowego. Przecież wcześniej właśnie <laughs> istniały takie pudelki Joe Monster, to i tak to ludzie łukali jak pelikany.
Jak byś zareagował, Mikołaj? Jak byś zareagował, gdybyś zobaczył deepfake'a swoich rodziców?
No, <laughs> ciężko powiedzieć, no. Na pewno to byłaby rzecz, o której bym szybko nie zapomniał.
<laughs>
<laughs> A wolałbym jej nie zobaczyć, ale jak już bym zobaczył, to nie wiem, no przekazałbym, że coś takiego lata po internecie, nie wiem, co to się zgłasza na policję, ale z drugiej strony zgłosisz na policję, to co oni zrobią, no nic nie zrobią.
<laughs>
No, nie wiem, no byłbym bardzo zrozpaczony, może by powiedzieć, ale a co ty byś zareagował, jakby ktoś zrobił z ciebie deepfake'a? Zadowolony byłbyś?
Szczerze?
No.
Właśnie sądzę, nie wiem, nigdy nie miałem, ale ja sądzę, że ludzie to overreactują. Znaczy, nie wiem, jaki jest odzew potem od innych ludzi, czy ludzie naprawdę się na to nabierają, ale mnie by to mega rozbawiło, szczerze. Tak jak ja sobie wyobrażam, że ktoś ma zrobić ze mnie deepfake'a, to mnie tak bardzo bawi w ogóle fakt zobaczenia siebie. Bardzo by mnie ciekawiło, jakie ciało by mi zrobiło. Czy byłbym taki troszeczkę umięśniony, czy troszeczkę, wiesz, taki.
No jest tylko jeden sposób, żeby się przekonać.
Albo jaki... Ciekawi mnie, czy sztuczna inteligencja by się dobrze mi porównała <laughs> wielkość mojego przyrodzenia.
Okej.
<laughs>
<laughs> Jakby może jeszcze taki deepfake ciebie jako osoby takiej niepublicznej, w sensie no, publicznej, tak, nagrywam podcast na YouTubie, to jakoś mocno, mocno, tak, mocno szkodliwy nie jest, ale deepfake'i jakichś celebrytów to może uszkodzić im wizerunek, tak?
Dokładnie, ale na szczęście bez pokazywania twarzy. <chuckles>
No jaki zrobił ktoś, ja bym zrobił albo ktokolwiek inny deepfake'a twojego lub ty mojego, no to wiesz, byśmy się pośmiali, poglądali miesiąc <laughs> i byśmy zapomnieli, nie?
<laughs> Albo dłużej.
Albo dłużej, no jak to tam kto lubi i byśmy zapomnieli, a takiego deepfake'a celebryty to tam, no mówię, ludzie to jak pelikanie łapią.
<laughs> Dla widzów, którzy nie wiedzą, czym jest deepfake, to jest po prostu na ten moment już, bo kiedyś to po prostu były zedytowane, teraz zazwyczaj przez sztuczną inteligencję zdjęcia rozlegniżowanego ciała twojego, przyklejona twarz do ciała, które nie ma na sobie ubrań. Jest wszystko widoczne.
Tak, jak jesteście poniżej 18 roku życia, to nie szukajcie takich rzeczy, bo to nieładnie. No chyba, że pani nam na lekcji, jak to się nazywało, WDŻ? No, wychowanie do życia w rodzinie wam kazała, to tak zróbcie. Nie wiem, dobra, ale generalnie już 12 minut tutaj gadamy, więc mi się wydaje, że tutaj już podcieranko, to już jest nawet końcówka tego najdłuższego srania, więc chyba możemy skończyć na dzisiaj.
Więc dziękujemy wam bardzo za słuchanie. Mam nadzieję, że wszystko tam poszło na raz. Nie trzeba było za długo trzeć. Spłukało się fajnie, nie trzeba było czyścić kibla. No i nie trzymajcie do następnego podcasta, bo nie wiadomo, kiedy będzie. Na razie.
Wszystkiego dobrego, miłego, fajnie, że się wysraliście.
Bye.
Pozdrawiam.
Yeah.